Cisza!
W dzisiejszym programie niespodzianka. Przed Wami Baba Wielkanocna, czyli przepis na naprawdę dobrą reklamę. Wszystko zaczyna się od briefu, który dostarcza New Business. Są w nim składniki przyszłego wybornego smaku. Bierzemy dwie szklanki strategicznie przesianej mąki. Strategicznie.
Dobrze, to było fantastyczne.
Kilka świeżych jaj i smaczków z kreacji. Potem dużo słodyczy. Potem dużo słodyczy z Client Service. Dodajemy mnóstwo zamieszania. Całość świetnie wpasuje się w oczekiwania konsumenta. Teraz już produkcja może wsadzić babę do pieca i udana, pyszna Wielkanoc gotowa.
Jesse, powiedz coś.